Witajcie, witajcie! Dzisiaj mamy siódmy grudzień. Ja sobie na moim kalendarzu od Ani Wójcickiej już mam zakreślone wszystkie dni, które minęły. A dzisiaj na początek nie kalendarz adwentowy, a coś, na co wiele osób już bardzo długo czeka, mianowicie mój haft Rivendell. Za chwilę zobaczycie zdjęcie, jak ten haft powinien wyglądać, natomiast już idę pokazać, jak wygląda na chwilę obecną. Jest to moje drugie przewinięcie tego haftu, niespełna piętnaście procent dopiero, no ale jest to też bardzo duży projekt, więc zapraszam do miłego oglądania. A tak haft prezentuje się na żywo. Chyba tutaj na wideo on jest trochę ciemniejszy niż w rzeczywistości, ale i tak wygląda cudownie, z jednym małym wyjątkiem. Mianowicie jest takie miejsce, tylko nie wiem, czy mi się to uda pokazać, bo ja trzymam telefon w ręce. Jest to gdzieś tak po środku, o mniej więcej tutaj pokażę w tym miejscu. Chyba pomyliłam kolory, ale dopiero okazało się to przy rozwijaniu tego haftu. Jeżeli faktycznie to się potwierdzi, to czeka mnie prucie, ale zostawiam to sobie na sam koniec obrazu. Nie będę teraz tego robiła. Taka moja, nie chce mi się po prostu, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że może tak to ma wyglądać. Może tutaj na filmiku to wygląda dużo lepiej, ale na żywo no niestety. I nie wiem, czy to jest jakaś pomyłka z mojej strony, czy jest jakiś błąd we wzorze, bo nie wiem dokładnie, co tam ma się znajdować. Czy to jest jakaś skała, czy, mm, czy to jest jakiś rozbłysk wody. Chociaż mówię, no reszta mi się wszystko podoba, ale oprócz takiego miejsca, takiego prostokącika, yy, myślę, że to jest mój błąd, bo już haftując miałam wrażenie, że to dziwnie wygląda, ale dopiero jak rozwinęłam, to, to faktycznie tak to wygląda. Yy, no nie do końca mi się to podoba, więc zobaczymy, co będzie dalej. Yy, co dalej na temat tego haftu? Yy, no w ten, to drugie przewinięcie haftowałam bardzo, bardzo długo.
Haftując niebo straciłam w ogóle wenę do haftowania, bo cały czas tak samo, cały czas tak samo. Było już to bardzo nudno. A myślałam, że to niebo, a to się okazało, że to są wodospady tak naprawdę dopiero jak to zaczęłam rozwijać, tak, bo coś mi nie pasowało, żeby tyle nieba było. Co dalej? Jeśli chodzi o takie najtrudniejsze miejsce, bo niebo bardzo fajnie się przyjemnie haftowało, dosyć szybko, chociaż znudziło mi się niebo i ten wodospad nad mostem, o bym tak to powiedziała. Natomiast jest takie miejsce tutaj, postaram się to Wam z bliska pokazać, o może teraz nawet lepiej będziecie to widzieć. Tutaj, o w tym miejscu, oj, złapię może ostrość, bo ja tutaj palcem pokazuję, to nie wiem, czy tu złapię. O, dokładnie tutaj to miejsce, tutaj ten prostokącik. Jest jeszcze takie ciemne miejsce właśnie i to mi nie do końca pasuje, chociaż jak te prostokąty, to jeszcze no nie, nie może mi złapać ostrości przez tą moją rękę, spróbuję to o, odsunąć. Może teraz to, to widzicie, to miejsce. No nie do końca mi to pasuje. Mówię, ten ciemniejszy to już w ogóle kolor, ten jaśniejszy jak cię mogę, może tak to ma wyglądać. Mm, ale to zobaczymy. Zobaczymy, ja sobie to porównam ze wzorem w wersji P D F. Gdzieś sobie to wydrukuję, będę miała wtedy lepszy pogląd na to, co to ma tam wyglądać. Najgorsze dwa miejsca, jakie były, to było tutaj, o, tu ten fragment, troszkę to będzie przez ten palec i tutaj, tutaj to. No to są same jedynki praktycznie. Jestem po prostu załamana. Znaczy teraz nie, ale wtedy jak haftowałam, to mi się tak nie chciało i moja prędkość haftu, to jeżeli wyhaftowałam pięćdziesiąt krzyżyków na godzinę, to był ogromny sukces, bo niestety szybciej się po prostu nie dało, naprawdę trzeba było się tam skupić. Jak możecie zauważyć, to tutaj mamy tak mało niteczek, tutaj, a tutaj mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo, tak? No przepraszam, gubi mi tu ostrość. Jest to spowodowane tym, że tu nie brakuje kolorów w tych miejscach tu. Natomiast y, ja troszkę zmieniłam technikę haftu, znaczy jest to dalej metoda parkowania, ale y, wygląda to u mnie troszkę inaczej. I na pewno na ten temat będzie jakiś film, y, bo w ten sposób na pewno zużywam, mam, mam wrażenie, że zużywam mniej nici. Nie mam obaw, że nici mi na przykład nie starczy, bo ja sobie kupiłam jakby zapas na cały obraz, jeszcze tam z niewielkim naddatkiem, więc mam nadzieję, że to wszystko się uda wykończyć, że nie zabraknie mi nici. Natomiast no, na ten pomysł wpadłam po części właśnie haftując to niebo. Patrzę, o, kończy mi się kolor, to tak szybko, no bo tych niebieskich tam jest bardzo dużo.
Więc postanowiłam coś sobie zmienić. No i też tych nitek mi się tak dużo nie wala po tym całym obrazie, więc one mi nie przeszkadzają. Jest to bardziej wygodne dla mnie. I tak to wygląda na chwilę obecną. Plan jest taki, żeby do końca robi, roku dobić do tych piętnastu procent. To jest naprawdę taki plan, który jest realny do zrealizowania. I to jest takie moje marzenie, bo ja naprawdę siedziałam bardzo długo nad tą częścią drugą, czyli tym drugim przewinięciem. Z braku czasu, to po pierwsze, <laughs> spowodowanego nie tym razem może tak pracą zawodową, jak w poprzednim roku, o ile ciągłymi imprezami rodzinnymi, weselami, urodzinami, komuniami i tak dalej. Więc miałam cały rok praktycznie imprezę za imprezą. I kiedy miałam to robić? No właśnie nie wiem kiedy, bo praktycznie prawie co tydzień byliśmy na jakichś urodzinach lub jakichś grubszych imprezach. Więc no czasu brakowało, no bo nie ukrywam, no jeżeli mamy raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu wesele, do tego dochodzą jakieś czterdziestki, do tego dochodzą jakieś urodziny chrześniaków. No maj to jest dla nas w ogóle miesiąc komunijno-urodzinowy, bo nasi chrześniacy to mają dzień po dniu urodziny, do tego komunię. No chociaż już w rodzinie komunie się kończą. Nie, została chyba jeszcze jedna komunia bodajże w rodzinie, więc, yy, więc no, ten maj troszkę się już nam uspokoi, ale przez ostatnie lata to, to był najgorętszy okres yy, w roku. Yy, u mnie ze względu też na pracę zawodową, no bo ja szyjąc rzeczy komunijne, no to też to jest taki naprawdę gorący okres, gdzie mam bardzo dużo pracy, do tego jeszcze te uroczystości rodzinne. Także teraz yy, jestem ciekawa w ogóle Waszych opinii na temat tego haftu. Yy, co sądzicie? Mówię, jeszcze tak spróbuję Wam przybliżyć, żebyście tak dokładnie zobaczyli, bo im dalej patrząc na żywo, to po prostu odbiór tego obrazu jest, yy, czy ja mówię obrazu, ale to wygląda naprawdę, jakby to było namalowane. Im dalej się stoi, to w ogóle nie ma się wrażenia, że to są krzyżyki, tylko że to jest naprawdę jakiś malarz namalował. Po prostu cudowne w odbiorze. Ja podziwiam wzory Bożeny, bo to jest wzór Bożenki. Przypominam, na, to jest prawie tysięcznik, tak? Czyli siedemset chyba pięćdziesiąt bodajże krzyżyków, jeżeli dobrze pamiętam, na dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jakoś tak. Ale w razie coś tutaj wstawię, gdybym miała się pomylić, wstawię Wam tutaj dokładną ilość krzyżyków. Ja mam wyhaftowane niespełna osiemdziesiąt tysięcy tutaj, więc no jeszcze du-, dużo, dużo przede mną, bo łącznie jest ponad pół miliona.
No więc sporo pracy jeszcze, ale mam nadzieję, że teraz już jakoś ten czas tak rozplanuję. Może w przyszłym roku nie będzie tak dużo imprez i uda mi się wyhaftować dużo, dużo więcej. Chociaż momentami, jak nudzi mi się ten haft, to siadam do jeszcze innego, bo mam jeszcze z trzy duże hafty od Bożenki i zawsze zastanawiam się, do którego mam przysiąść, bo każdy mi się podoba i naprawdę gdybym miała tyle czasu, ile bym chciała, to bym chyba haftowała codziennie inny i najlepiej to bym siedziała i się haftowała minimum tysiąc krzyżyków dziennie. Ale no niestety czasu brakuje i to jest takie moje ciche życzenie na przyszły rok, żeby tego czasu było wolnego dużo, dużo więcej. A teraz wracamy do kalendarza adwentowego. I już jestem z Wami. Czas na kalendarze adwentowe. Ja przez trzy dni nie otwierałam żadnej paczki, bo niestety na to nie miałam czasu. Byłam zaaferowana różnymi rzeczami. Dwa razy musiałam, musiałam, chciałam też zawieźć moją córkę na egzaminy, więc stresik był. Pierwszy dzień egzaminów yy, tak się rozłożył, że praktycznie cały dzień nie było mnie w domu. Wróciłam dopiero wieczorem z córką. No i podczas tego pierwszego dnia, dnia egzaminów dowiedzieliśmy się, że kolejny ma na drugi dzień. Więc tu był podwójny stres, bo nie dość, że się tego nie spodziewaliśmy, to jeszcze tak krótki okres czasu. I tutaj z tego miejsca bardzo, bardzo się chcę pochwalić, bo córka zdała ten taki kolejny życiowy egzamin ważny za pierwszym razem, więc szczęście ogromne, córka mega zadowolona, ja jestem bardzo dumną mamą. No i tak ten czas nam uciekł dosłownie, więc, więc dzisiaj mamy do nadrobienia piąty, szósty i siódmy grudzień. Ja szukam już paczuszkę, piątykę. Mam nadzieję, że to będzie widać. O, tutaj. To jest coś takiego okrągłego. Chyba jakieś pudełko, bo to twarde, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że widzicie, bo ja tutaj jak nagrywam, to słabo widzę. Ale jestem ciekawa. Oj, wczoraj już byłam tak niecierpliwa, ale y, obiecałam dzieciom, że pojedziemy do kina, więc ten czas też uciekł. Puszeczka. O matko, o matko. E, dzisiaj Wam zdradzę. Klaudia jest moją Mikołajką. Je, Klaudia, ja po prostu, ja Cię kocham. Ja Cię kocham. Nawet nie wiesz, jak bardzo marzyłam o tych nożyczkach.
O matko kochana, to jest coś pięknego. Coś pięknego. Ja, ja naprawdę widziałam już te nożyczki dawno, ale to jest po prostu, no nie, no ja tutaj z ochroną jeszcze, ale jejku, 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 jejku. Nie wiem, ja to tak, wiecie, schowałam, ale ja się po prostu tak tym jaram. Jezus, cudowne to jest, naprawdę w pięknym brązowym kolorze etui tutaj. No śliczności. Jestem szczęśliwa, Boże, jaka ja jestem szczęśliwa. No patrzcie, no coś pięknego. Tutaj sobie przewieszkę zrobię. Na pewno będę z tego korzystać. Jezu, ja cały czas uciekam wam z ten, ale no nie, no to, to było moje marzenie, powiem jeszcze, nikomu o tym nie mówiłam, ale naprawdę coś pięknego, do tego w takiej pięknej puszeczce, no, no super, na pewno puszka się, yy, słuchajcie, teraz nie umiem tego zamknąć, tej blokady, o, klikło. Także piękne, cudowności, no na, naprawdę, o Jezu, Klaudia, ja Cię kocham, jak ja Cię kocham, normalnie nawet sobie nie zdajesz sprawy. O, tak się jaram, że nie mogę nawet, nawet nie myślę o kolejnym dniu, <laughs> słuchajcie, żeby otworzyć, aż mi łzy poleciały. Ojejku. I to jest chyba właśnie magia tego kalendarza, że po prostu <laughs> ja naprawdę nie mogę. Przepraszam za przerwę, ale tak się popłakałam ze szczęścia, że, że nie byłam w stanie nawet mówić. Słuchajcie. Ojejku, no to przed nami kolejny dzień. Ja już po prostu nie wiem, czego się mogę spodziewać. Słuchajcie. Tutaj położę puszeczkę, żebyście to lepiej, może ja sobie nakieruję, tak będzie lepiej to widać. Nie będzie tam przerywać nam, ale naprawdę słuchajcie, no nie, no nie wierzę. Klaudia, po prostu jesteś, jesteś kochana. No i szukamy dnia szóstego. To jest chyba dziewiąty. No, o, tu jest szósty. Jest to taka duża paczka. Oj, przepraszam, szturnęłam kamerę. Taka duża, podwójna. Zobaczymy. O, ale po tym piątym dniu, słuchajcie, dziewczyny, ja naprawdę nie wiem, ja już, ja już, ja już po prostu, to, to, to po prostu przebiło chyba wszystko możliwe. O, udało mi się rozpakować. Dobra, no to rozpakowujemy. Tutaj jest coś mniejszego. Rozrywamy. Będzie bombka, będzie bombka. O Klaudia! Ja uwielbiam bombki właśnie z, yy, z Wonderland Crafts. One są, no one są prześliczne. Jak patrzyłam gdzieś yy, na dziewczyny, ja sama osobiście mam jedną, yy, ale na szczęście nie ten wzór, więc mam inne. No cudne, cudne, naprawdę, no jestem, jestem mega szczęśliwa. No i teraz druga paczka. Ja, może wszyscy się zdziwią, że ja się jaram bardziej nożyczkami, ale naprawdę to, te nożyczki to dla mnie jest... Ale nie, nie, bombka jest naprawdę cudowna, ja, ja po prostu nie mogę. No i teraz mamy jeszcze drugą paczuszkę, Otwa- otwieramy, ciekawa jestem. O, kochana. Jezu, to jest coś pięknego. Je, no, nie wiem, co to w ogóle jest, co to ma być, ale to ma być chyba, tak, do postawienia, słuchajcie. No, więc ma tutaj już miejsce swoje. Przepiękna praca. Jezu, Klaudia, ja Ci podziwiam. Coś pięknego. Jestem pod wielkim wrażeniem. No i kolejna ozdoba do mojego stołu tutaj świątecznego, który już jest przystrojony. Ja nie mogę, ja po prostu tracę głos. Jestem pod tak wielkim wrażeniem tych prezentów. Ja się już boję, co, co Cysia powie na, na temat prezentów ode mnie, bo ja, ja chyba nie potrafię robić prezentów nikomu. Przepraszam tutaj za hałas, bo tu kartoniki chowam, żeby znaleźć miejsce na ten dzień dzisiejszy, ale nie no, słuchajcie, ja po prostu wymiękłam, wymiękam. Coś pięknego, coś naprawdę cudownego. No ta bombeczka, ja po prostu nie mogę. Ja kocham w ogóle y, sarenki, jelenie. My, my mamy naprawdę y, tutaj y, przy domu po prostu nam chodzą zwierzątka, więc y, często zimą tutaj spotykamy sarny. Y, I to są takie zwierzęta, które są, tutaj, wiecie co, ja muszę zajrzeć do środka, zajrzę w, w ogóle tą kolorystykę tych, y, tego haftu, bo uwielbiam niebieskości. Słuchajcie, ja otwieram. O, jest ładnie bombka tutaj z tyłu. Piękne, stonowane kolory, słuchajcie. Tak, to są kolory, które ja kocham. Jejku. Ja po prostu coś, coś pięknego. No, jeszcze taka piękna tutaj igiełki na szpulce. No, w ogóle te, te zestawy są cudowne. Ja naprawdę Tutaj nie pokażę Wam, bo tam pewnie w środku już jest, tutaj jest to drewienko. Tu jest pewnie schemat bodajże. Tak, schemat, więc nie będę pokazywać. Ale po prostu nie. Klaudia. Rozbiłaś bank. Rozbiłaś bank. Coś pięknego. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Schowam to za chwilę. No a teraz czas. Słuchajcie, ja naprawdę jeszcze mam łzy w oczach i w ogóle, więc zaczęłam podciągać już nosem, więc przepraszam najmocniej. Ale jestem naprawdę mega, mega zadowolona. I teraz dzień siódmy. Ja szybciutko próbuję nagrać. Mam nadzieję, że mi tutaj jasność nie zginie, bo dlatego, że paczuszka jest tak zapakowana, bo ja mam mało baterii już i ja się boję, że mi się rozładuje telefon. Otwieramy. To tu jest coś. O, coś, coś, coś fajnego. Na pewno coś fajnego. Otwieram jakaś nitka. Takiej chyba na pewno, na pewno nie znam. Przy pięknym, błyszczącym kolorze. Taki, dla mnie to bym powiedziała, taki stalowo-błękitny. Nie znam, nie znam tej nici, ale pięknie wygląda i tutaj już kładę obok haftu. Tutaj piękne kwiatuszki do ozdoby. Ojejku, jakie piękne zawieszki. Jest. No, kto nie powie, że idealnie dobrane pode mnie, przepraszam, mi aż spadło. Przepiękne to, cudowne. Na pewno to będą jakieś zawieszki do nożyczek. Na pewno będę wykorzystywać w pracy swojej. Niech klienci też widzą, że, że takie cudowności noszę przy sobie gdzieś. Więc piękne, piękne prezenty. Klaudia, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Jeżeli jeszcze raz przez ciebie się rozpłaczę, to nie wiem, co zrobię, <laughs> bo naprawdę, ale to jest płacz ze szczęścia. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za to wszystko, bo, bo to jest coś cudownego. Naprawdę. A jeszcze patrzcie, słuchajcie, wypadła mi jeszcze jedna zawieszka. O, nie no, Klaudia. Tak, kocham szycie, kocham szycie. Naprawdę to jest, to jest coś, co, co, co kocham całym sercem. No kocham też haft, kocham dzierganie, ale no szycie to jest, to jest pasja od mojego male-, dzieciństwa tak naprawdę.
Nie pozostaje mi nic innego, jak jeszcze raz bardzo, bardzo mocno podziękować. Ja jestem tak szczęśliwą dzisiaj osobą. I chyba nawet dobrze, że czekałam, że, że nie oparłam się wcześniej, bo dzisiaj po prostu takiego dnia to już nie miałam <laughs> dawno i czuję, że te święta są coraz bliżej. Dzięki też może temu, że przystroiłam dom, ale no nic, ja już płaczę znowu ze szczęścia, więc żegnam się i do zobaczenia wkrótce.